Łukasz, jak trenował Cię dzisiaj z drużyną Piasta Gliwice?
Bardzo dobrze, no, był to taki mm, tre, trening ogólnorozwojowy, troszeczkę w terenie, troszeczkę na, na boisku stacyjne, także bardzo dobrze, jak, jak najlepsze pierwsze wrażenie.
Jakichś kolegów z boiska lub osobiście już znałeś wcześniej?
Nie, tak znam się z chłopakami z boiska, jakiś tak wcześniej nie miałem okazji właśnie gdzieś się z którymś z chłopaków gdzieś w innym klubie spotkać, także mam nadzieję, że się szybko wkomponuję i gdzieś tam zostanę dobrze odebrany w drużynie. Co było, to już, to już, to już jest jakby historia, teraz liczy się fajny nowy rozdział, mam nadzieję tutaj w Gliwicach, mam nadzieję, że pomogę drużynie i, i, i ja jestem bardzo zadowolony, że, że przychodzę do Piasta.
Dlaczego zadecydowałeś się akurat na Piasta? Domyślam się, że miałeś parę ofert.
Dlaczego na Piasta? <laughs> Bo uważam, że to dobry, dobry klub.
Z jakie masz wspomnienia z Gliwic? Co cię kojarzyło?
Ostatni, mam takie dwa, dwa momenty, kiedyś w pierwszej lidze tutaj z Wisłą Płock otwieraliśmy stadion tutaj z Piastem Gliwice i fajne przeżycie, bo, bo wiadomo, wtedy była super atmosfera na, na trybunach, komplet, nowy stadion i myślę, że na boisku też było, było super, ale wtedy się skończyło dla Was pięknie, bo, bo, bo prowadziliśmy my cały mecz, a to wy, pamiętam, w dziewięćdziesiątej i dziewięćdziesiątej chyba bodajże, nie wiem, tam trzeciej wygraliście mecz. To było takie pierwsze moje jakby skojarzenie, a, a drugie, no to teraz ostatnio tutaj piękną bramkę Bartek Szeliga strzelił na, w, w Kielcach nam, prowadziliście jeden zero. Udało mi się gdzieś tam odrobić straty i podzieliliśmy się po punkcie, także takie dwa krótkie.
Jakie cele na ten rok w drużynie wicemistrza Polski?
Ja mam nadzieję, że, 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 że będzie jak najlepiej. Ja oczywiście chcę, chcę gdzieś tam pomóc drużynie. Wiem, że przychodzę późno, także no nie będzie na pewno łatwo od początku, ale, ale jestem dobrze nastawiony i pozytywnie. Mam nadzieję, że, że razem tutaj z drużyną będziemy osiągać dobre wyniki i w każdym meczu walczyć o trzy punkty. Mam nadzieję, że, że, będzie, że będziecie ze mnie zadowoleni i, i gdzieś tutaj razem, razem z drużyną będziemy Wam przynosić dużo, dużo radości na boisku, w meczach o, o mistrzowskich w Ekstraklasie. Także trzymajcie za nas kciuki i kibicujcie mocno.